Report unusual behavior. Barricade your homes. Avoid all contact with infected individuals. Wait for official instruction. <laughs> Wait my ass.
Kill all sons of bitches. That's my official instructions.
Żeby jakiś ładować. A, tam!
Debilu. No, what?
Hey, y'all, I need some help.
Ja idę szukać broni.
O, ej, pali się. Nie no, to było dobre. Nie no, sorry, <laughs> Xander. O Boże.
Nie wierzę.
Ale nie wiem jak ja...
LOL!
sp- Co?
Znikła. A, tu jest.
Ja nie wiem jak ja spadłem.
No ja nie doleciałem, a ty nie wnikam. Dobra.
Ja też, ja, ja właśnie nie wiem jak nie doleciałem.
Zaczynamy od początku.
Mi się jakoś zacięło, cofnąłem się, potem jeszcze raz wszedłem i jeszcze raz zepchnąłem się sam.
Reloading.
Sam się, sam się. To nie wiem jak to się stało. Kurde, kurde, nie! A po schodach. Nie! Te zombie mnie prawie wypchały, stary. Co?
No, co za typiara.
A.
Did you miss me?
Słyszę tutaj tego, tego.
Teraz powiem tak. E, to z, tutaj zrobisz taki, e, przyspieszysz odcinek.
Dobra. Nie, po prostu zrobię podzielę na faile jakieś.
Wiesz, że
Ten odcinek.
też może.
No, dodam jakieś faile.
Tego też wiadomo, no i
No, kurde, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Rochelle.
Damn, this shit is messed up.
<laughs> Co?
Don't hurt yourself hanging there.
Naprawdę z takiej wysokości? No to już było głupie.
Teraz Rochelle failuje. Ona jest najmocniejsza tutaj, Rochelle. Dobra, jeszcze raz zostawiam tą amunicję.
Look out! For sure.
Dobra. Kurde, jaka moc, stary. Bierz to, amunicję. I czekaj, poczekamy teraz. Spokojnie, bez nerwów.
E, no, o, wziąłem.
Dwa wdechy, trzy wydechy. O.
Grabbing a Molotov.
Dobra. I wbijamy dalej.
LOL!
Co jest?
Za tobą pojawił się zombiak i wyglądał tak, jakby to była ten, y, Samara.
Samara? Stary, ta, ta...
No, bo tak tylko pół ciała się pojawiło, jeszcze
No.
Reloading.
czarne włosy miał ten zombiak.
O stary. To może...
Ale to tak za, za...
Ty, to może ma, ma, masz jakieś zwidy albo coś, bo...
Reloading.
<laughs> Nie wiem.
Hop.
Dobra, poczekamy teraz.
Dobra. O, tam jest typek. <laughs>
<laughs> Ty debilu.
No. O!
No, what?
Hey, y'all, I need some help.
Dobra, jestem. Dawaj, dawaj, hopaj!
No.
Jest. Y, dobra.
Udało się.
Olać Elisa już, sorry. Co to był za krzyk? Lol.
Rochelle spadła i się zabiła.
Aha!
Nie, ta mapa jest ekstra.
Ty idź do góry, ja pójdę w bokiem.
Dzisiaj w tym odcinku zdecydowanie...
Charger spadł. Nie! Uważaj, smoker jest.
Adrenaline shot here.
Nie daj się najpierw zabić smokera.
No próbuję właśnie odepchnąć na początku te zombiaki.
Anyone need some pills?
Pamiętaj, że ja wiszę.
Dobra.
I tam jest witch też. Z właśnie zauważyłem, jak zżygał się zombiak. Na prawo jeszcze masz zombiaki.
Easy, let me help you.
Nie, nie! Wow, jaki fal.
What do you say you get your ass up off
Dawaj, dawaj jeszcze trochę.
To on jeszcze tam z dołu może się wybić?
<laughs> Nie, chyba nie.
me?
Bez ki...
Idę jak najdalej stąd.
Czekaj, ja rzucę jeszcze pipe bombę.
Tu jest... Nie!
Gotta keep.
Hunter!
Got it.
Kurde, muszę się uleczyć, bo mam cztery H P.
Hold on, y'all.
Ej, Rochelle tu jest!
Jeszcze jockey, nie?
Reloading.
Ale małem farta stary z tym hunterem.
Poczekaj, ja muszę się...
A patrz, a tu Smoker na nią zakampił! <laughs> Smoker.
A Ellis tam jeszcze widzi.
Smoker camper, ja biorę snajperkę moją. Czy automatiko.
Bitch.
Beach! Ej, coach powiedział beach. Serio.
Znowu powiedzieć beach, to jest switch.
No, ale we, Witch, to znaczy coach powiedział, że to jest beach.
Oh, we gotta pull our shit together.
To...
Ty tam u góry coś jest na tym.
Gdzie?
Na wieży. O!
Gdzie?
Akurat dla mnie.
Kurde.
No tu patrz do góry, spójrz.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
To była... U góry!
Nie widzę cię.
No odwróć się ty.
Gdzie ty jesteś?
I teraz góra. Do góry. No spójrz do góry.
Aha, tutaj jesteś!
Jezus. No tu była ten, apteczka, już nie ma apteczki dla ciebie, sorry.
No. A ja tak patrzę, gdzie ty jesteś, what the fuck, bo ja myślę, że ty na tych tych, tam jesteś wyżej gdzieś.
A.
Dlatego się tam patrzę na... Kurde, ona... Wstaje.
Spokojnie. Nie, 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 jesteś spokojna.
Wdech, wdych. Tak jak na terapii, Witch.
Joker.
Tak jak na terapii, Witch. Uff. Spokojnie.
Ja tu widzę...
Spokojnie, terapia. Pamiętaj, że bierzesz leki. Leki bierzesz. Leki.
E, tam jest Ellis.
Gdzie? On też zginął? On tak.
Much obliged.
Wariat.
Tam się uwolnił. Nie, o, amunicja tu jest.
Da, zniszcz barykadę.
Poczekaj na mnie, chcę to zobaczyć, bo to ciekawie wygląda.
Lol. Przestało... Ej, palić.
Wow.
Ale buchło. Dobra.
Damn it, it's getting good. We got goo coming.
No nie.
Ja się boję tej witch. Mi tutaj zaraz wyjdzie. Z dupeksu.
Temat się. Ja bym sobie przeszedł przez ten ogień, ale jakoś tak peniam.
Pe
O, dobra, zgasł.
A tu są... Nie, Jezu, myślałem, że tu dwie witche, dwa witche są.
Wow, czemu to ogień?
Ej, Hunter mnie ma! Hunter mnie ma na zewnątrz. Wyjdź, pomóż mi.
No, już, już.
Co, oni też wpadli?
Are you out of your mind shooting at me?
E, smoker mnie złapał. Dobra, idziemy po nich, bo...
Rochelle.
Aha.
Co? Co oni zrobili? Aha.
Wpadli tu.
Ej, jockey, jockey, plecy!
You do know you shooting me, right? Reloading.
Nie ma co tu stać, to jest...
Tutaj można coś. O shit. Gdzie to zejść trzeba? Co jest?
Nie!
Zginąłeś? O kurde! O shit! <laughs>
Nie, znowu! Fuck.